Tym razem jeszcze mocniej zapytaliśmy naszych pracowników w regionach, czy wierzą w nasze plany rozwoju firmy i poprzez ciągłe działania, współpracę, rozmowę zbudowaliśmy plan na kolejne lata. Oparliśmy się nie tylko na ambicjach, które zbudowaliśmy jako zarząd, ale zapytaliśmy się naszych pracowników, jak stworzyć atrakcyjne miejsce pracy, które w oparciu o wartości będzie mogło cały czas świadczyć o tym, że Skanska jest atrakcyjnym miejscem dla młodych, zdolnych, a jednocześnie doświadczonych ludzi, których mamy już dzisiaj w firmie. Do czynników, na które absolutnie musimy zwrócić uwagę, zaliczyłbym na pewno fundusze europejskie. Będą miały kolosalne znaczenie dla rynku, na którym się znajdujemy, do rynku budowlanego, na specjalizację, na technologię, która nas nie tylko otacza, ale bardzo często zaskakuje. No i oczywiście musimy mieć świadomość zmian w społeczności, w młodych ludziach, którzy chcą z nami pracować. Musimy być dla nich atrakcyjni, musimy dopasować również sposób pracy nie tylko do technologii, ale również do wartości, które dla nich są ważne. Dodatkową godzinę w ciągu tygodnia, w ciągu dnia myślę, że przeznaczyłbym jeszcze bardziej na słuchanie własnych pracowników. Nie po to mamy tak znakomitych pracowników, żeby im mówić, co mają robić, ale żeby słuchać właśnie ich, jak możemy razem tworzyć wspólnie przyszłość firmy.